Takie satysfakcjonujące życie seksualne to jest w pewien sposób eliksir młodości. To jest trochę taki zastrzyk endorfin i dobrego samopoczucia, który może nam towarzyszyć przez całe życie. I tak jak właśnie jest w fantazji ludzkości to, żeby odnaleźć właśnie jakieś takie zasoby, które gwarantują długowieczność, no to proszę bardzo, właśnie jednym z takich zasobów jest właśnie taka zdrowa, satysfakcjonująca seksualność. Natomiast jeżeli też jest taki stereotyp związany właśnie z wiekiem, że w pewien sposób ten seks może to jest też coś takiego, co trzeba w pewnym momencie odwiesić już gdzieś tam z boku, bo właśnie już te możliwości fizyczne na niego nie pozwalają. No i to, tak jak mówię, to jest po prostu mit, to jest stereotyp. To nie jest tak jak trochę na przykład, nie wiem, z jazdą na nartach, tak, że w pewnym momencie mamy już nie wiem, niesprawne kolana i nie możemy jeździć na nartach. Z seksem tak nie jest. Seks jest bardzo szerokim pojęciem, też ma wiele jakby różnych propozycji. Nie zawsze to musi być seks penetracyjny. Jest satysfakcję seksualną można przeżywać naprawdę na wiele sposobów.